Dzień dobry.
Przychodzimy dziś do Was z pewną bardzo ważną wiadomością. Na tej wiadomości leży aktualnie Czesław. Jak się komuś uda, to dostanie taki egzemplarz takiego pięknego kalendarza Jak lepiej żyć z sierścią Czesława.
O, do powieszenia
To będzie taki egzemplarz ekstra udekorowany przez naszego kota.
będzie test dla alergików. I tu są różne miesiące z różnymi sentencjami mądrych ludzi. Więc tak,
Ale słuchajcie, jest Louise Hay, jest Eckhart Tolle, jest Sadhguru, jest Hermann Hesse, jest Jezus, jest Budda, są wszyscy nasi najwięksi nauczyciele duchowi i nie tylko, jest Joe Dispenza oczywiście.
jest nawet Jezus.
Postanowiliśmy w tym roku zrobić Wam taki prezent pod choinkę i stworzyliśmy taki oto piękny kalendarz. I chcemy Wam, właśnie, powiedz,
Kalendarz, którego nie da się kupić. Nie będzie się go dało kupić absolutnie. On będzie tylko i wyłącznie do zdobycia w zbliżającym się już bardzo niedaleko Black Weeku, tak.
Black Week.
Ale tak, od najbliższej środy
Tak, chyba 26 listopada. W każdym razie od najbliższej środy zacznie się szaleństwo na Jak lepiej żyć.
zacznie się szaleństwo. W tęże środę pojawią się już wszystkie informacje, co trzeba zrobić, żeby taki kalendarz zdobyć. Przy okazji oczywiście, no jak to w Black Week, będzie dużo fajnych cen, promocji, różnych niespodzianek, więc będzie, ale to jest fajne.
Daliśmy się niestety temu porwać. <laughs> Ale tak, no.
Dzięki temu wykorzystacie, bo możecie sobie dużo rzeczy kupić taniej, a niektóre, takie jak kalendarze, zdobyć, których normalnie w ogóle nie da się kupić.
Właśnie, i ja jeszcze Wam muszę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Tych kalendarzy jest 50 dokładnie. Po skończeniu tego nakładu koniec, więc to będzie na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. A poza tym druga ważna rzecz, że na odwrocie każdego takiego kalendarza, kto dostanie, kto go zdobędzie, dostanie od nas swoją osobistą dedykację.
Każda będzie inna, każda będzie imienna i każda będzie specjalnie napisana przez nas, znaczy przez tą panią, bo ja bazgrolę, więc mnie byście nie odczytali, ale w naszym imieniu Gosia napisze dla każdego osobne dedykacje.
Każda będzie inna, każda będzie osobista od nas.
Także bądźcie czujni, w środę zwłaszcza,
Akcja będzie trwała kilka dni,
do poniedziałku, do 1 grudnia.
do poniedziałku, do 1 grudnia.
Także będzie trochę czasu i jeszcze przypominamy, że we wtorek, czyli dzień wcześniej,
Tak, 5.
25, będzie premiera naszego pakietu Dobrostanów i warto go teraz sobie kupić w przedsprzedaży, bo na ten pakiet nie będzie Black Weekowych ofert, także on nie będzie tańszy, tańszy jest teraz, więc jeśli ktoś jeszcze chce, to do wtorku, nie, we wtorek już będzie premiera, czyli do poniedziałku <laughs> włącznie można go sobie kupić w przedsprzedaży taniej. No i tyle, słuchajcie, widzimy się niebawem
Fajnie wyszło, naprawdę.
z kalendarzami. Tak.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa.